Witajcie w Krainie Składów. Dziękuję Enmie za nominację. Z moim głosem to wyzwanie jest jeszcze trudniejsze, ale chodzi o zbiórkę na szczytny cel. Link znajdziecie w opisie. Chociaż głos mój średnio tu pasuje, to i tak wam zarapuje. Będzie o staraniach branży kosmetycznej. Jest to kawał pracy tytanicznej. Każdy firmę Eveline chyba kojarzy. To ona zadbała o ręce naszych lekarzy. Basiclab, Bielenda, Henkel, Douglas, Clochee, Felicea, Avon, Ziaja, Delia, Bell i Ava wiedzą, że to jest poważna sprawa. Wyciągnijcie, kochani, sens tej lekcji. Oni robią dla nas płyn do dezynfekcji. A we mnie iskra nadziei się rozpala przez cross Wyborowej i Loreala. O tej marce warto byście wiedzieli, to oni hajsem ostro sypnęli. Wymieniłabym listę firm całą, lecz 16 wersów to za mało. Zatem proszę w czasach tej paniki skończcie mówić, że to tylko kosmetyki. Nominuję Mirabout, Brody z Kosmosu, Karolina Ziętek i Red Lipstick Monster. Mikrofon jest wasz. Bielenda nad głową, kręć zakrętką swoją.